Cześć, witam Was w kolejnym filmiku, w którym prezentujemy Wam polskie aplikacje z App Store, które tworzymy wraz z serwisem iGiełda.com. Dzisiaj zajmiemy się aplikacją od dewelopera Ganymede lub jakkolwiek inaczej to się czyta. Możecie ich kojarzyć m.in. z gry Lock and Load i powrócili oni z bardzo przyjemną gierką, która stała się w całkiem krótkim czasie dosyć sporym hitem. Jedni z Was o niej słyszeli, drudzy nie, ale ostatnio była za darmo nawet, jeżeli byście o to pytali. Teraz kosztuje $9 i jak widzicie, jej głównym motywem są samochody. Poruszamy się właśnie taką małym samochodzikiem, który moim zdaniem trochę nawiązuje do tych samochodów RC, czyli sterowanych radiem. Nie wiem, to takie moje skojarzenie. Wszystko jest utrzymane w grafice 3D. Leveli jest naprawdę sporo, a my mamy do wyboru też różne upgrade'y naszych pojazdów. Poruszamy się właśnie tymi oto przyciskami, czyli przód, tył oraz przechylenie do góry i do dołu. To sprawdza się oczywiście przy wyskokach, jeżeli chcemy obrócić nasz samochód o 360, 720 czy może jeszcze więcej stopni. O tak jak robię właśnie to w tym momencie. Za to nie dostajemy co prawda żadnych punktów dodatkowych, ale zawsze to jakoś tam umila zabawę. Dodatkowo mamy różne takie power-upy w postaci właśnie rakiet, skrzydeł, które unoszą nas i różnego rodzaju inne takie dodatkowe bonusy. Za przejście levelu dostajemy standardowo gwiazdki, dodatkowo mamy level. Ja nie grałem, przyznam się, długo, ale po przejściu kilku tych leveli, żeby móc właśnie Wam pokrótce opisać tą grę, stwierdzam, że gra jest naprawdę wciągająca i przede wszystkim ładna. Przyznam, że pomysł nie jest zły. Myślałem, że będzie to kolejna gra, w której jeździmy samochodem i zaraz mi się znudzi. Jednak, tak jak mówię, po przejściu tych kilku leveli razem z tutorialem, myślę, że zostanę przy niej dłużej, szczególnie, że kosztuje dolara. Dobra, więc jak widzicie, ta gra jest naprawdę bardzo fajna. Nie dajcie się zwieść na to, że jest to zwykła i kolejna ścigałka, bo nie jest. Za $1 dostajecie naprawdę bardzo fajną oprawę wizualną, fajny gameplay, dużo bonusów, dużo map, upgrade'y samochodu. Ja Wam teraz tego nie będę pokazywał, ponieważ za dolara możecie ją kupić w App Store. Do zobaczenia.